Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Chrome Midas.
I Aura.
Witamy Was, moi drodzy. Dzisiaj nadszedł ten czas, że wróciliśmy z wakacji i postanowiliśmy w końcu, w końcu nagrać unboxing paczki od Eryki Nawrockiej. Myślę, że nie trzeba tej pani Wam przedstawiać. Liczymy na piękne zapachy i zaczynamy. Mam tutaj paczuszkę ze sobą. Przechodzimy do unboxingu. Wobec tego przechodzimy do unboxingu paczki od Eryki. Unboxing naszych zapachów jest już dostępny na jej kanale. Nagrała wcześniej, dlatego że my byliśmy poza domem. Myślę, że też zapachy od nas się spodobały, przynajmniej niektóre. Jako też usprawiedliwienie myślę, że możemy powiedzieć, że nie znamy tak do końca gustu Eryki. Staraliśmy się wysłać też zapachy, aby sobie potestowała, aby też rozszerzyła, można powiedzieć, swój, nie, swój punkt zainteresowań, więc pojawiła się tam też nisza. Natomiast no, zdajemy sobie sprawę, że są to zapachy nie do końca łatwe, przynajmniej ten Lignum Vitae, mimo że on jest tak z pogranicza gourmand, no to był tak dany po prostu jako taki gratisik na takie przełamanie się, także no część się spodobała, to akurat byliśmy w stanie e, przewidzieć, że może nie do końca się spodoba, ale jak zwykle za dużo gadam, także mam tutaj już paczuszkę, przede wszystkim bardzo ładnie zapakowane estetycznie, także nie będę tutaj przedłużał. E, liczymy też na fantastyczne zapachy. Część sobie wybraliśmy również, bo korespondowaliśmy, a część myślę, że też będzie jako taka niespodzianka. Także aura jest tutaj też ogromnie ciekawa. Ja sobie tutaj oczywiście otwieram. Też stwierdziliśmy, że zrobimy taki test na żywo na wizji, a później może na spokojnie już przetestujemy i coś Wam jeszcze powiemy. Także tak wygląda pudełeczko, fajnie zapakowane. To myślę, że można odłożyć. No i tak też jeszcze mm, chciałbym powiedzieć, że fajnie wyszło, naprawdę fajnie wyszło. Już jesteśmy po obejrzeniu jej wersji na temat naszych zapachów, no i trzeba przyznać, że naprawdę wyszło to całkiem fajnie. E, Myślę, że bardzo trafnie odebrała wiele z tych zapachów. No i przede wszystkim fajnie usłyszeć od osoby trzeciej, co myśli o, o naszych, można powiedzieć, jednych z ulubionych zapachów. Także jeszcze raz dzięki za ten film. Dobra, także przechodzę do rozcięcia pudełeczka. Paczka przyszła dosyć szybko, no ale tak jak wspomniałem, byliśmy poza domem na wakacjach. Dopiero teraz siadamy na spokojnie do mm, wąchania tych cudeniek, które tutaj pewnie się znajdują. Aura już się tutaj nie może doczekać, no bo nie ma co ukrywać, że raczej będą to zapachy damskie. A ja tutaj, widzicie, koszula jeszcze w klimatach wakacyjnych.
Wiadomo. O, zobacz, jak ładnie zapakowane. Zobaczcie tutaj też widzowie. Fantastycznie. To jakiś papier chyba elegancki. Może tutaj Aura spróbuje, chociaż nie wiem, może mi się uda. Aha, to jeszcze tutaj się zaczepiło. Pudełeczko też na bok. Bardzo ładna kolorystyka. Zobaczcie sami. Fajnie, fajnie to wygląda. O, mamy też liścik nawet. Nie chcę tutaj za długo szeleścić. Może tutaj nie będziemy pokazywać, bo zapewne to jest dla nas. Także dziękujemy, ale sobie przeczytamy poza, poza tutaj wizją. I całkiem sporo tutaj próbeczek, moi drodzy, jest. W międzyczasie tutaj Aura się nie mogła doczekać i otworzyła kopertę, więc jest tutaj coś takiego. No, powiem szczerze, że wspaniale to wygląda. Wydaje mi się, że to jest taka jakby zakładka do książki, coś takiego.
Super. No.
I można tutaj napisać, co mnie wzbogaca. Także myślę, że fajnie sobie tutaj odpowiedzieć na takie pytanie. No, wygląda to naprawdę niesamowicie i myślę, że też pasuje e, wizualnie do tematyki naszego kanału.
Taka magiczna grafika jest.
Tak, tak, z tyłu też e, fajnie się błyszczy. Eryka też nam napisała e, list, natomiast nie czytaliśmy go jeszcze przed nagraniem, aby też nie spoilerować sobie, bo Aura tylko tam rzuciła okiem i było tam napisane o tych zapachach, więc też nie chcemy psuć sobie zabawy wobec tego, aby test był taki na żywo w pełni szczery. Przeczytamy sobie później, natomiast dziękujemy za piękne tutaj walory estetyczne. A jeśli chodzi o same próbki, to też jest tego całkiem sporo. Nie wiem, jak to też pokazać, żeby nie wyleciało. Zobaczcie. Także są tutaj próbeczki. Bardzo fajnie będzie co testować na pewno. Nie wiem, jak się tutaj zmieścimy z tym wszystkim. Kurczę. Eee, dlatego, że jest tego naprawdę sporo. Tutaj mam Rasasi Abian. Coś takiego mamy. Później mamy kolejny zapach. E, Versed Perfumes Andrea for Me, tak? Coś takiego.
Mhm.
Ja tam się na damskich nie znam, więc dla mnie to jest nowość, ale myślę, że tutaj ciężko chyba będzie się zmieścić w jednym odcinku. Attraction Intense, to nie wiem, czy to nie jest ten, który ja byłem bardzo ciekawy. Roger Publishing London. Tak wygląda.
Mhm.
Później mamy Attraction Sensation, tak? Z Avonu też. O, Eryka lubi Avon. Aura kiedyś też jako młoda dziewczyna nosiła. Queen Katy Perry. Kolejny zapach. Mamy tutaj kolejny Avon Attraction Game chyba, tak?
Game chyba.
Tak to wygląda. Ok, później mamy mm, Jean-Paul Gaultier Label chyba, tak? Label. Coś takiego.
Myślę, że tam te zapachy też są opisane, natomiast no tak tutaj na szybciutko tylko. Później mamy Avon Attraction Desire. I mamy również ostatnią próbeczkę Jo Malone, ale tutaj chyba się nie rozczytam niestety. Ja już nie pamiętam, jakie tam chcieliśmy, bo to już jakiś czas temu. Także jest tego całkiem sporo, przyznam. Będzie nam ciężko się, myślę, zmieścić w jednym filmie. To niedobrze, dlatego że <laughs> nie mamy baterii dodatkowej. Eee, trzeba będzie tutaj coś wybrać, myślę. Jakoś to podzielić. Także, moi drodzy, mamy dziesięć próbek do obwąchania. Myślę, że całkiem spora liczba.
Damy radę.
Także, no nie wiem, Aura może tutaj pierwsza. Ja może bym tego Jo Malone w sumie na sobie, a ty też coś dla siebie wybierz.
Mm, ja jestem ciekawa
Bo tutaj dużo jest tych damskich przede wszystkim.
tym Attraction Sensation.
Okej, to ty pierwsza może.
Dobra.
Ja tutaj też muszę...
Kolor, kolor jest bardzo ładny, taki różowiutki.
Pokażę jeszcze, pokażę do kamery. Tak, tak.
Różowiutki.
To mi trochę też przypomina, jak od Erato dostaliśmy właśnie ten jej cudo. To też był taki kolorystyki właśnie lekko różowej. Pozdrawiamy swoją drogą perfumy Erato. Fajnie jednak też się wymienić doświadczeniami. No bo jednak każdy odbiera inaczej zapach, wiadomo.
Dobra. Psikamy. Psik.
Okej. Ja tutaj też będę na aurze trochę wąchał, bo...
Taki owocowy jest.
Pokaż.
Taki soczysty. Taki niby soczysty, ale też czuć jakąś taką rześkość w nim.
Tak, ja bym powiedział, że przede wszystkim słodki, bardzo kobiecy, taki nawet dziewczęcy.
Ładny jest. Trochę słodki teraz mi się wydaje. Się robi, zobacz tutaj.
Attraction Sensation. Mhm. Ale szczerze mówiąc, to nie wiem właśnie, czy to ten nie był z tymi jagodami leśnymi. Akurat. Tak troszeczkę pachnie właśnie takimi owocami leśnymi.
Mhm.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Bardzo ładny.
No.
Moim zdaniem strzał w dziesiątkę to są właśnie klimaty aury, także no...
No. To, to chyba będzie trzeba zakupić na pewno.
<laughs> Wiedziała, co, co, co wziąć jako pierwsze do testów.
<laughs> Kurczę, na lato fajny zapach.
Avon potrafi robić też dobre zapachy. Znaczy...
Ale ładny jest, podoba mi się. Mhm.
<laughs> Tak, pokaż jeszcze.
Myślę, że to nawet taki zapach na co dzień.
Mhm.
I myślę, że większości się może podobać.
Tak, ja myślę, że przede wszystkim jest bezpieczny, nie jest taki przekombinowany, wiecie, bo czasami te zapachy są takie przeładowane niepotrzebnie, a tutaj wszystko jest tak zblendowane, zbalansowane, także tutaj myślę, że łapka w górę.
Taki bezpieczny zapach.
Musimy tutaj jeszcze oceniać, bo Eryka oceniała w skali dziesięciopunktowej.
Aha, od jeden.
<laughs>
<laughs> Aha, czyli od jeden do dziesięciu, tak?
Tak, ja myślę, że mógłbym mu nawet dać od razu dziewiątkę, bo to też, ja myślę, że fajnie. Ja jako facet, no myślę, że zainteresowałbym się dziewczyną, która pachnie w ten sposób, bo jest to przyjemny zapach, naprawdę przyjemny taki dla nosa i na pewno dobry na co dzień, ale
Mhm.
Też bym dała dziewiątkę.
Tak?
Tak. No, bardzo ładny.
Dobra, okej.
Ale dziesiątkę zostawiam może.
No, dziesiątkę jeszcze zostawimy na później, okej.
Może <laughs> zdarzy się, bo już na samym początku już dziewiątkę dajemy, tak.
Odłożyłaś go, tak? Dobra.
<laughs>
Także ja sobie wezmę ten Jo Malone. Ja muszę tutaj później wstawić wam napis, co to jest dokładnie, bo nie pamiętam, nie pamiętam i ciężko mi się tutaj rozczytać. To jest zapach Jo Malone, ale tak jak mówię, no nie wiem za bardzo, który to tam był.
I wtedy będzie.
Ciężko mi się tutaj też rozczytać. Wiecie, jesteśmy jeszcze rozkojarzeni po wakacjach. O, przyjemny jest. Ogólnie też te perfumy Jo Malone, yy, powiem szczerze, że no, niektórzy nie są za bardzo yy, nastawieni na to, dlatego że są dosyć drogie, a też niektóre są, yy, chyba wszystkie są wodami kolońskimi, więc też niektórzy narzekają na parametry, ale,
Uuu, ciekawy zapach.
ale myślę, że zależy też od skóry.
Mm, pokaż to.
Ładny jest, świeży.
Tak mi się kojarzy też z taką czystością.
Tak, ja myślę, że też jakieś, jakieś piżmo tam może być, jakieś kwiaty.
Trochę lekko, na początku czułam taką trochę słoność, ale teraz jakby ta słoność się bardziej układa w taką jakąś mięciutką słodycz. Taki, nie wiem, <laughs> jak można to powiedzieć.
Ja też jakąś lekką, lekką kwaśność, szczerze mówiąc, też tam gdzieś czuję.
Mhm. Jakąś yy, bergamotkę może?
Delikatną.
Jakieś coś, coś takiego cytrusowego.
Możliwe, coś, coś cytrusowego też. Ja myślę, że ten Jo Malone akurat jest odpowiedni na tę porę roku, czyli tak po prostu na upały, na ciepłe dni, właśnie na teraz.
Chociaż cytryna jakaś.
Doskonale by się go z pewnością nosiło.
No, też mi się podoba.
Eryka też tam opowiadała o którymś zapachu, który też był właśnie z Jo Malone, ale jej się za bardzo nie podobał, ale my też jesteśmy w fazie testów jeszcze. Jeśli o mnie chodzi, to najbardziej chyba lubię Oud Such and Sea Salt z Jo Malone. Najbardziej mi się podoba.
Mhm.
Flakonu się jeszcze nie dorobiłem, no ale wiecie, sześćset złotych nie chodzi piechotą. <laughs> Także ten jest fajny. Olejków w ogóle zadziwiająco też całkiem sporo. Jeśli jest to faktycznie woda kolońska, to powiem wam, że całkiem mocno pachnie, naprawdę. Ładny jest, ładny, świeży, doskonały na e, każdą porę. Tak wydaje mi się, że jest bardzo uniwersalny.
Teraz bardziej taki cytrusowy się robi.
Mhm, mhm. Także
Na początku jakąś słoność trochę, słoności czułem, potem taka ta słoność przeradzała się w taką jakąś mięciutką słodycz, a teraz bardziej wychodzą cytrusy.
tak. On w ogóle troszeczkę mi przypomina, tak jak sobie jeszcze myślę, to on mi trochę przypomina ten Hermes, mój Eau de Merveilles Blue. On też był taki słony na początku, ale później leciał bardziej w stronę drzewną. A tutaj z kolei się wydaje, że więcej jest takiej czystości i cytrusów, ale wydaje mi się, że jakiś wspólny mianownik jednak jest w tych zapachach. Fajny, ten naprawdę fajny.
Mhm.
Ja myślę, że...
Ale mimo wszystko jeszcze tą, jak tak się wąchasz dłużej, to, to ta jakaś taka słoność jest i tak w nim.
Mhm. Mhm.
Niby jest słodki, trochę słodki, bardziej kwaskowy przez jakieś cytrusy, ale też y, jest lekko taki słony. Czuć jakąś taką słoność.
Fajny jest, fajny jest. Ale powiem szczerze, że nie wiem, w ogóle Jo Malone to chyba ma unisexy, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy oni też mają zapachy typowo dla mężczyzn, czy typowo dla kobiet, ale tutaj wydaje mi się, że jest to typowy unisex. Facet też mógłby tym pachnieć bez dwóch zdań. Także ja myślę, że tutaj e, może bym ocenił na, na osiem, osiem i pół, jeśli o mnie chodzi. Ja to tylko dlatego, że mm, no, coś podobnego już kiedyś wąchałem, a wiem, że Jo Malone są dosyć drogie, więc no też staram się jakby budować tą swoją kolekcję o takie zapachy, które faktycznie się od siebie różnią. Natomiast powiem szczerze, że gdybym dostał od kogoś taki zapach w prezencie, to byłbym bardzo ukontentowany, bo, bo są to moje klimaty bez dwóch zdań. Naprawdę ładny, świeży, zapach czystości.
Ale taki uniseksowy. Pachnie on uniseksowo, nie?
Tak, tak.
Ale widać, że no skóra ci się błyszczy.
Olejków dużo. Tak, to prawda.
Mhm.
Dobrze, także myślę, że możemy przejść jeszcze do jakiegoś Avonu, dlatego że tutaj mamy Rasasi, to może być coś mocniejszego.
A od jeden do dziesięciu?
No ja mówiłem tak osiem, osiem i pół, bo, bo no to właśnie ty, czekam na twój ruch.
No, a ja? <laughs> Ja temu daję takie właśnie też osiem i pół.
osiem i pół, czyli generalnie kolejny zapach, który można powiedzieć, że się spodobał i się udał, także dziękujemy pięknie.
Mhm.
Dobrze, także moja droga, proszę tutaj losować dalej.
To losuję sobie ten.
Dobrze.
To jest Avon Attraction Intense.
Okej.
Uuu. Ten zobaczymy.
Ja tutaj w ogóle powiem, że żeby te testy były miarodajne, to trzeba by testować na swojej skórze, tak jak właśnie to Eryka robiła, my tutaj tak trochę na aurze, trochę na mnie, no ale później najwyżej jeszcze omówimy na spokojnie po testach dogłębnych.
No właśnie. Dobra.
Na razie trochę zaległości jest po wakacjach, wiecie jak to jest. O.
Okej.
Także jeszcze raz przypomnij, moja droga, co to jest?
Okay. Avon Attraction Intense.
Attraction Intense, czyli będzie to jakiś intensywny zapach może. O, już go czuję z daleka.
O!
No faktycznie.
Pierwsze co to taki słodziaczek.
Mhm, mhm.
Czuć dużo słodkości.
Mhm. Też go poczułem. Ja, ja z daleka czuję e, słodycz i taką lekką pudrowość.
Ale i owoce też czuć. Mm.
Nie wiem, czy z bliska może pachnie inaczej.
O.
Czasami tak właśnie jest, że z daleka inaczej.
Tutaj powąchaj sobie.
Kurczę, a powiem wam, że z bliska inaczej, czyli to, co wam powiedziałem przed chwilą, idealnie się tutaj sprawdza. Z bliska mam wrażenie, że czuję tutaj taki akord gumy balonowej. Tak jakby mm, była tutaj, myślę, że tuberoza może. Może tuberoza tutaj być. Tuberoza ma taki
Ale jest faktycznie, on pachnie jak taka, no, guma balo- taka balonowa.
guma balonowa, prawda?
Jakaś mamba, mi się kojarzy trochę tak z mambą.
Mhm. Mi się wydaje, że to, że to może być tuberoza. No teraz nut, nut nie sprawdzaliśmy, ale powiem wam, że z odległości na pewno jest słodszy niż z bliska.
Ale świetny to jest zapach, no.
Tak jak się faktycznie nos przystawi do skóry, to wcale nie jest aż taki słodki, ale też myślę, że fajny, taki dziewczęcy. No na pewno ten pierwszy był bardziej słodki e, w porównaniu z tym. Pokaż jeszcze. Mhm. Mam wrażenie, że są tutaj właśnie jakieś kwiaty połączone z owocami. Jest słodycz, ale taka nienachalna, przynajmniej tutaj na skórze Aury. Nie wiem, jakby było też na mojej. Na mojej pewnie by był słodszy. Yy, ale fajny. Też taki, można powiedzieć, mający coś w sobie, ale z drugiej strony yy, dosyć świeży, wbrew pozorom.
Ja bym powiedziała, że on jest taki słodki, ale to taka słodycz jest przeplatana właśnie z tymi jakimiś takimi owocami. Mi się kojarzy z kolorem czerwonym, nie wiem czemu. Ale z jakimiś czerwo, czerwonami owo- czerwonymi owocami, jakimiś taką maliną, jakby taką trus, truskawkową mambą, truskawkowa zmieszana z maliną, gdzie ja truskawki za bardzo nie przepadam w perfumach, ale to tak, nie wiem, czuję taką mm, dobrą truskaweczkę, taką jak z mamby.
Albo, albo fuksja, taki jakiś róż. Możliwe, możliwe. Mhm, mhm. Tak, tak.
Taką słodziutką, aż apetyczną.
I tutaj też warto, warto myślę zaznaczyć, że nie pachnie to syntetycznie, bo Aura właśnie dlatego nie lubi truskawki, bo przeważnie ciężko tę nutę odwzorować w perfumach.
Dla mnie jest apetyczny.
Natomiast tutaj myślę, że jest fajnie. Nie wiem też, czy jest to truskawka. Ja w ogóle mam wrażenie, że jest tam jeszcze coś w stylu powiedzmy mięty, tak jakby były faktycznie owoce, kwiaty i powiedzmy mięta jakby blendowała to wszystko.
Albo poziomka może bardziej. Coś, coś takiego. Mi się kojarzy tak z takimiś takimi <laughs> czerwonymi owocami.
A pokaż ten pierwszy jeszcze, ten pierwszy.
Mali.
Hmm. Kurczę, to nie wiem nawet, czy bym nie powiedział, że ten mi się bardziej podoba niż ten pierwszy.
Ten mi się tak. Mhm.
Hmm.
Ja bym mu dała dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć. <laughs>
Ja bym mu dał chyba dziewięć i pół, bo wydaje mi się ciekawszy niż ten pierwszy. Mimo że ten pierwszy faktycznie jakoś tak ujął mnie tą słodyczą, ale tutaj, no wiecie, ja ogólnie jako facet dosyć lubię tuberozę, a mam wrażenie, że tutaj tuberoza może być. Także No fajny jest.
Ja nie czuję tej tuberozy. Właśnie to jest...
Ale to chodzi o ten akord właśnie taki balonowy.
No.
Na mnie to bardziej może czuć.
Możliwe.
Fajne, nie?
No, mi się bardzo podoba.
Też na co dzień.
Mhm.
I w ogóle też jak oglądaliśmy chyba właśnie perfumową wymiankę z Erato, tam były te flakony chyba też wklejone, to powiem wam, że też fajny design ogólnie jest tych flakonów z Avonu, więc myślę, że cena też nie jest przesadzona. To są chyba dobrze zainwestowane pieniądze w tym przypadku.
Mhm. No, ten zapach mi się bardzo podoba. Myślę, że trzeba go zakupić.
Bo myślę, że tak z sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych chyba flakon kupi. Yy, tak?
<laughs> Myślę, że tak.
O kurczę.
Mhm. Bo jak już mi tak powoli ślinka leci na jakiś zapach, no to, to znaczy, że chyba trzeba go kupić.
No tak.
Czym prędzej, czy później.
No dobrze, dobrze, dobrze. To ja może ten wezmę teraz. Attraction Game, też Avon, tak?
Tak.
Tak to wygląda. To ja może na sobie. Tutaj był e, ten Jo Malone, może tutaj wyżej troszeczkę. Może tutaj gdzieś, albo dobra. O, psik solidny. My w ogóle zamówiliśmy też fioleczki sobie, ale jeszcze czekamy. Czekamy na dostawę, także ten też możesz odłożyć. Przypominam, jest to zapach Attraction Gold. Attraction Gold.
Game.
Game, sorry. O, ten powiem szczerze, że już jest taki gęstszy faktycznie. Hmm. Ten jest na pewno gęstszy i bardziej duszny w porównaniu na pewno z poprzednikami.
O!
Natomiast yy, też nie powiedziałbym, że jest zły. Na pewno po prostu inna piramida zapachowa, inny zupełnie styl. Też skóra się, też skóra się błyszczy.
No, całkiem coś innego. Hmm. Ale coś mi przypomina. Nie wiem. Pierwsze, co to mi przyszło na myśl, to takie cukierki yy, z lukrecji. Albo takie żelki lukrecjowe.
Tak, tak, może być lukrecja w tym, no. Ja ogólnie też myślałem, że może jakieś drzewa się tutaj czają. Wydawało się, że dosyć yy, drzewny, ale
Jakby lukrecja z wanilią, do tego może jakaś pralinka? Karmelek? Coś, tak, coś takiego.
nie wiem. Ja bym powiedział przede wszystkim, że jest to zapach dosyć duszny.
<laughs> Jest, ale jest słodki.
Jest słodki, ale też nie aż tak bardzo słodki.
Mhm.
Jest to słodycz taka dosyć duszna.
I jeszcze jakąś... Tak, i jeszcze taką jakąś kremowość w nim czuć.
Mhm. No tutaj bym powiedział, że taki faktycznie otulający, może bardziej na jesień, zimę niż, niż teraz. Yy, no tutaj bym powiedział, że nie do końca moje klimaty.
Hmm.
Jeśli Aura ma rację, no to ja nie przepadam za lukrecją osobiście. Yy, Anyż też potrafi tak pachnieć dosyć podobnie.
Ciekawy. Dla mnie ten zapach jest naprawdę ciekawy. No na pewno nic w kolekcji nie mam, co mogłoby pachnieć też podobnie.
Też mi się wydaje, że nie mam.
Hmm. No na pewno jest zastanawiający, na pewno jest zastanawiający, ale tu myślę, że trzeba jeszcze mu dać trochę czasu, zobaczyć jak się rozwinie, bo, bo faktycznie może ten, może ten start być inny.
No, ciekawy. Mhm. Ja bym... Ocena?
No ja bym tutaj chyba nisko jednak ocenił. No, jeśli lubisz ten zapach, no to wybacz, ale to nie są moje klimaty po prostu, także ja bym chyba tutaj tak z czwóreczkę myślę.
No, to mów. Tak?
No.
Ja bym dała taką siódemeczkę.
Mhm. Nie, bo ja przede wszystkim mi się wydaje, że ten jest...
<laughs> Ciekawy jest ten zapach.
Mnie mógłby zmęczyć, jak ja osobiście bym go na siebie zarzucił. Nie wiem, czy faktycznie jest tutaj lukrecja, ale coś, co pachnie bardzo w podobny sposób. A ja akurat za tym akordem nie przepadam. Zresztą, no to wiadomo, to ty wiesz o tym.
Mhm.
Ale to i tak myślę, że jest całkiem nieźle.
Nie wiem, czy nawet tu nie ma czasem trochę migdała.
Możliwe.
Nie wiem, później sprawdzimy te nutki. Dobra, lecimy dalej.
Okej, to lecimy dalej.
Dobra, to mamy, skoro już Attraction, to lecimy dalej. Attraction Desire.
Okej. Aura jest tutaj zadowolona. Tyle zapachów pięknych.
Mm.
A też warto powiedzieć, że no nie jesteśmy nieomylni, możemy się pomylić, bo to wiecie, pierwsze wrażenia, a później po czasie na powietrzu inaczej może się ułożyć.
O, dobra, psikłam.
Zazwyczaj lepiej, jak tak wiecie, dostanie powietrza.
O, ten jest bardzo taki świeży, bardzo owocowy taki. Nie wiem czemu, ale na początku poczułam gruszkę.
Kurczę, no ten też jest fajny, też jest fajny. One z jednej strony wszystkie są w miarę w podobnym klimacie, bo powiedzmy są świeże, są owocowe i są bardzo uniwersalne. To na pewno można powiedzieć o tych zapachach. Natomiast ten też jest w innym stylu trochę.
Mhm.
W podobnym klimacie, ale w innym stylu.
Ale też jest trochę taki... <laughs> No. <laughs>
Nie, ten, ten bym powiedział, że chyba bardziej kwiatowy mi się wydaje, nie wiem.
Tak.
Eee...
On jest y, niby faktycznie owocowy, ale też wyczuwam w nim kwiaty. Tak jak...
Ja bym powiedział, że jakieś białe kwiaty. Jak ja bym miał strzelać, to bym powiedział, że tutaj może być jaśmin.
Może być.
Albo jakiś kwiat pomarańczy może. Natomiast też nie należę do fanów białych kwiatów, a tutaj o ile faktycznie są białe kwiaty, to myślę, że są podane całkiem przyjemnie.
Mhm.
Myślę, że to też raczej taki zapach, który by nie zmęczył.
Ładny jest zapach. Mhm.
Aczkolwiek, no żeby być w pełni sprawiedliwym, no to bym musiał go jednak umieścić troszkę niżej e, niż, niż tamte.
Taki z- zwiewny też jest to zapach i nie wiem, może taki do, kojarzy mi się z kobietą w takiej sukience dłuższej w kwiatki.
Mhm, mhm. O, ciekawie.
No. <laughs>
Także ja bym myślał, że ten bym umieścił jako ten trzeci, powiedzmy, ten z tuberozą e, najbardziej póki co mi się spodobał, o ile faktycznie to tuberoza.
Ładny jest.
Pierwszy test jako drugi i ten bym powiedział, że na trzecim miejscu mógłby wylądować. Ale jaką ocenę bym tutaj mógł dać? Myślę, że może z siódemeczkę, może z siódemeczkę.
Bo po prostu dlatego nie wyżej, bo mi się wydaje, że on może być nietrwały. Mm, tak po prostu patrząc po...
Ale nie patrzymy na teraz na trwałość, tylko ogólne takie wrażenie.
Tak, tak. Sama kompozycja jest fajna, tylko właśnie wydaje się bardzo taki zwiewny, bardzo lekki. Ja wiem, że Eryka też lubi takie zapachy, więc ciężko no, też odnosić się nam do tego, bo my już trochę w tych arabskich bardziej siedzimy, trochę też nisza się gdzieś tam przeplata, więc wiadomo, że porównując zapachy arabskie, kompozycje bardzo zaperfumowane, na przykład z Avonem, no to też jest jednak co innego. Tutaj są takie zapachy bardziej uniwersalne, bardziej na co dzień.
Jaką ocenę dajesz?
No ja bym tak dał siódemeczkę jednak, jednak siódemeczkę, myślę.
Ja bym dała ósemeczkę.
Ósemeczkę, czyli można powiedzieć, że jeśli chodzi o aurę, to e, wszystkie zapachy jej się podobały.
No, bo póki co to są takie właśnie w moich klimatach.
To prawda. Ja myślę w ogóle, że Eryka ma bardzo podobny gust do aury, jeśli chodzi o zapachy, bo obie panie lubią przede wszystkim zapachy słodkie i owocowe, więc to na pewno jest tutaj mocno, mocne podobieństwo. Także myślę, że chyba zakończymy sobie ten film na, na tym zapachu, bo i tak już wyszło dosyć długo, podzielimy sobie to na pół. Także jeśli o mnie chodzi, to chyba ten Game najmniej mi się spodobał z tej pierwszej piąteczki, a najbardziej chyba ten z tą tuberozą, o ile faktycznie to z tuberozą chyba był trzeci. Chociaż szczerze mówiąc, ten Jo Malone też jest fajny. Zobacz jeszcze ten Jo Malone. Jo Malone, powiem szczerze, że się zrobił taki bardzo mydlany teraz.
Mhm. Tak.
Yy, nie wiem, czy tam więcej piżma, czy takich akordów mydlanych. Na pewno w Jo Malone start jest przyjemniejszy, taki trochę ostrzejszy, a później bardzo, bardzo, bardzo łagodnieje. Natomiast no, to jest taki zapach czystości faktycznie. Jak się wykąpiecie na świeżą skórę, można sobie coś takiego zaaplikować i utrzymać tą tendencję świeżości, takiej bańki zapachowej, więc myślę, że też jest fajny, uniwersalny, ale ten z tuberozą jakoś tak mnie przekonał. Znaczy tak mówię w cudzysłowie z tuberozą, bo nie wiem, czy tam jest tuberoza, czyli chyba ten trzeci. Ten trzeci i później ten pierwszy, nie, który testowaliśmy, już nie pamiętam. Także czekamy na podsumowanie i werdykt aury, jeśli chodzi o tą pierwszą piątkę.
Z całej piątki podoba mi się najbardziej Attraction Desire.
Mhm, mhm.
Później bym powiedziała, że Attraction Intense. Następnie Jo Malone.
O proszę.
Kolejno Attraction Game, no i na końcu Attraction Sensation. W sumie, który mnie najbardziej jakby z tych Attraction interesował, ale no jakoś strasznie ucieka z, z mojej skóry.
To nie był ten pierwszy?
Na początku go czuję, a potem jakoś tak ucieka i bardzo ucicha.
Mhm, mhm. No możliwe, że to jest jeszcze mylne, wiadomo, trzeba dłużej przetestować, aby się wypowiedzieć, natomiast pierwsze wrażenia jak najbardziej szczere, więc dziękujemy i myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć. Jeszcze kolejna piątka przed nami, także czekajcie na część drugą.
Cześć!
Pa!